OpenAI miało zmieść konkurencję, szczególnie Nano Banana Pro, nowym modelem ChatGPT Images jeden przecinek pięć. Ale po moich testach mam jedno pytanie. Dlaczego moja twarz po edycji zdjęcia wygląda inaczej? Czy nie wyglądam dobrze bez upiększania? Dziś brutalne starcie. Nowość od OpenAI kontra mój dotychczasowy faworyt i zdobywca wszystkich trofeów Nano Banana Pro. Sprawdzimy, który model faktycznie pomaga w pracy, a który robi z nas plastikowe lalki. Przetestowałem wszystko, od zmiany ubrań przez usuwanie obiektów, aż po test, na którym poległ niemal każdy model A I. Ale jeden z testowanych modeli poradził sobie z nim modelowo. Zostań do końca, bo zdradzę Ci również mój sekretny sposób tworzenia promptów, który daje precyzyjne i ponadprzeciętne rezultaty. Ja mam na imię Przemek, zaczynamy. Runda jeden, edycja rzeczywistości. Usuwanie tła i perspektywa. Na początek klasyka, wycinanie tła. ChatGPT robi to chirurgicznie. Zobaczcie na te detale przy krawędziach. Gemini, Nano Banana Pro depcze mu po piętach, ale tutaj punkt dla OpenAI. Ale schody zaczynają się przy zmianie perspektywy. Poprosiłem o jej oddalenie. ChatGPT, no cóż, trochę tutaj się pogubił, tak więc remis ze wskazaniem na Nano Banana. Teraz zmiana ubrania i branding. Chciałem zostać kierowcą Formuły jeden. Nano Banana ubrał mnie idealnie, ale kiedy dorzuciłem branding Webflip A I, ChatGPT poległ. Zamiast logo dostałem tutaj jakąś dziwną plamę. Tutaj pojawia się jeszcze większy problem z ChatGPT. Z każdą zmianą ubrania przestałem przypominać siebie. Moja twarz staje się coraz bardziej idealna, wygładzona, po prostu sztuczna. Jeśli chcesz utrzymać swój wizerunek, ChatGPT to obecnie twój wróg numer jeden. Nano Banana Pro wygrywa tę rundę spójności postaci. Czas na fryzury. Przy zmianie fryzury ChatGPT znowu to zrobił. Dodał mi filtry, których nie chciałem. Zrobił ze mnie modela z katalogu, a ja chciałem po prostu siebie z innymi włosami. Nano Banana rozumie, że zmiana fryzury to nie jest operacja plastyczna całej twarzy. Tak więc runda jeden zdecydowanie dla Google Nano Banana Pro. Runda dwa. Profesjonalny wizerunek i marketing. Teraz coś dla tych, którzy chcą zaoszczędzić na wizycie u fotografa. Sesja na portal randkowy i tutaj zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Spójrzcie na ChatGPT.
Wyglądam tu jak młodszy brat samego siebie i do tego bardziej smukły i przystojny. Nano Banana Pro też nie pozostaje dłużny i drastycznie modyfikuje mój randkowy look. Profesjonalne zdjęcie na portal LinkedIn w Nano Banana wygląda jak zrobione porządnym szkłem u fotografa. To jest poziom, którego szukam. ChatGPT nieznacznie tylko poprawia mój wygląd. Podoba mi się to, ale nie do końca o to mi chodziło. Na portal randkowy oba modele odstawiają mnie na plastikowe bóstwo, ale w biznesie jak dla mnie wygrywa Nano Banana, chociaż ChatGPT ujmuje naturalnością. W tym starciu daje remis. Teraz miniatury YouTube i reklamy. I tutaj ChatGPT strzelił sobie w kolano. Chciałem miniaturę w klimacie Kevina samego w domu, bez użycia chronionych twarzy, tylko sam styl. ChatGPT nie zrobię, bo twój prompt może naruszać nasz system zabezpieczeń i potencjalnie prawa autorskie. Nano Banana Pro nie ma takich oporów. Rozumie intencje, nie blokuje kreatywności i dowozi grafikę. Do tego lepiej radzi sobie z układaniem elementów pod infografiki. ChatGPT robi poprawne reklamy, ale są po prostu zbyt cukierkowe, mało kreatywne i nudne. Runda druga znowu dla Nano Banana Pro. Runda trzecia, ortografia i inteligencja. Czy A I zna polski? Przez lata tekst w generatorach obrazów, mówiąc delikatnie, nie działał zbyt dobrze. Ale zobaczcie na to. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. ChatGPT w końcu to dowiózł. Bez błędów, czysto i czytelnie. Nano Banana Pro też daje radę, ale to ChatGPT zrobił tutaj największy postęp. W tworzeniu napisów na żywo oba modele idą łeb w łeb. A teraz finał i wielki test pizzy. Czas na ostateczny sprawdzian inteligencji. Proste polecenie do stworzenia zdjęcia. Pizza podzielona na dokładnie siedem równych kawałków. Brzmi banalnie, ale dla A I to koszmar. ChatGPT, no cóż, matematyka i geometria chyba nie była jego ulubionym przedmiotem. Oczywiście mamy osiem kawałków. Nano Banana Pro, jako jeden z niewielu modeli na świecie, rozumie, o co prosi człowiek. To jest ta różnica między ładnym obrazkiem a inteligentnym narzędziem. Runda trzy, znowu dla Nano Banana. Werdykt jest jasny. OpenAI goni, ale Nano Banana Pro nadal króluje. Jest szybszy, bardziej spójny i po prostu mądrzejszy. ChatGPT Images jeden przecinek pięć to fajna zabawka, ale do poważnej pracy Wybieram Google Nano Banana Pro. Teraz jak tworzyć najlepsze prompty, czy do generowania zdjęć, czy do edycji, czy szczególnie do tworzenia miniatur YouTube. Po prostu poproś Gemini o wygenerowanie promptu Nano Banana Pro. Na przykład tutaj napisałem do Gemini: wygeneruj taki i taki prompt, w którym dzieje się taka sytuacja w takim miejscu, tutaj akurat w Warszawie, i Gemini pisze dużo lepszy prompt, niż ja kiedykolwiek bym napisał. Kopiuję taki prompt, wprowadzam zmiany, jeśli coś mi nie pasuje, i dopiero generuję zdjęcie. Świetnie się sprawdza, szczególnie w tworzeniu miniatur YouTube, o czym na pewno będę mówił więcej w kolejnych filmach, więc jeśli interesuje Cię ta tematyka, to koniecznie zasubskrybuj kanał. A jeśli chcesz zobaczyć, co potrafi Gemini trzy Pro, który napędza zwycięzcę dzisiejszego testu, kliknij w ten film. Co sądzisz o wynikach testu? Daj mi znać w komentarzach.